Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić naszego nowego ambasadora i trenera w jednej postaci, Grzegorza Sudoła. Będzie z Wami się spotykał na naszym profilu co jakiś czas, na profilu Stryd Polska, ale także planujemy stworzenie specjalnego profilu trenerskiego, na którym będziecie mogli ewentualnie też zadawać różnego rodzaju pytania dotyczące właśnie treningu na mocy. Grzegorza, myślę, tak bardzo nie muszę Wam przedstawiać, jest postacią bardzo znaną w polskim sporcie. Jest znakomitym chodziarzem, który wielokrotnym medalistą Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy, a także obecnie bardzo znanym trenerem w środowisku krakowskim. Także mam nadzieję, że przyczyni się do znacznej popularyzacji tej idei, którą pragniemy Wam przekazywać. Grzegorz, chciałbym Cię zapytać tak, co jeżeli chodzi o obecną chwilę, jak, jak się kształtuje Twoja kariera sportowa?
No, kariera to już można powiedzieć przeszłość, to uznaję to, to co było w chodzie sportowym. Teraz e, bawię się sportem, e, przede wszystkim robię teraz to, co lubię. E, wyznaczam sobie jakieś tam cele, bo myślę, że każdy człowiek powinien je mieć, też takie, takie sportowe. No bo to tak jak trochę granie w piłkę bez bramek, ja to nazywam, jak trenujemy i nie wiadomo do czego, albo robimy coś nie wiadomo po co.
No tak.
E, dlatego też tam staram się być aktywny, e, startuję w triatlonie, startuję w biegach takich powiedzmy masowych, ostatnio w maratonie, więc e, cały czas jestem w tym sporcie, ale już w tej roli bardziej trenera, no i przede wszystkim e, również takiego ambasadora ruchu.
Super. A powiedz mi, jeżeli chodzi o trening, trening lekkoatletyczny, no wiadomo, że jesteś nauczycielem akademickim. Co w tym treningu jest dla Ciebie najważniejsze, jeżeli chodzi o trenowanie zawodników?
Znaczy, no, dużo rzeczy jest ważnych, bo to jest wiadomo, że to jest cały proces, który, który trwa od świadomości poprzez wykonany trening, poprzez czas związany z odpoczynkiem. Ludzie bardzo często to zaniedbują, chcą trenować jak zawodowcy, a żyć jak amatorzy.
Tak jest.
I to jest największy problem, myślę, dzisiejszych osób, które patrzą na plany jakieś tam internetowe, próbują dostosować je do siebie, próbują naśladować innych, chociaż oczywiście fajnie jak mają jakieś swoje wzory, ale każdy organizm jest inny, inaczej reaguje. Zrobimy ten sam trening dla pięciu zawodników i każdy z nich osiągnie inny poziom i, i zabiega inny wynik. Także tutaj nie można stricte tego przekładać jeden do jeden. Także w, patrząc na, na to, co jest ważne, no staram się, dla mnie najważniejszy jest zawodnik w samym treningu, a druga sytuacja przede wszystkim taka, żeby jednak nie robić mu krzywdy, monitorować ten jego trening, nie powodować przeciążeń, przede wszystkim Sprawiać to, żeby ludzie treningiem się bawili. Jak nie masz możli-, nie ma, nie przynosi to frajdy, jak robisz to na siłę, jak patrzysz na buty i masz odruch, że ja nie chcę iść dzisiaj na trening, to znaczy, że coś jest z tym wszystkim nie tak. To chyba trzeba odpocząć i raczej tutaj chcę być takim trenerem, który będzie właśnie powodował, że te treningi będą przyjemne i ta wspólna praca będzie szła w dobrym kierunku.
Jasne. A powiedz mi, czy miałeś jakieś doświadczenia wcześniej, jeżeli chodzi o trenowanie z, na parametrze mocy?
Znaczy miałem tylko w kwestii takich badań, moc jakąś tam eksplozywną, czy jakieś biomechaniczne bardziej badania z tym związane. Jeśli chodzi o takie, taką moc, z którą się spotkałem, oczywiście trenuję od roku ponad na mocy związane z kolarstwem. Tam wykorzystuję to przy treningu rowerowym i tutaj jakby bardzo sobie to cenię.
No tak.
Bardzo fajnie można pracować na tym, także myślę, że to, że w bieganiu, że tak powiem, pojawiła się moc nie tak dawno, to też jest jakaś szansa, żeby wprowadzić jeszcze jeden parametr, który, który może pomóc wykonać ten trening bardziej, bardziej prawidłowo.
No tak, no ogólnie też chodzi o poukładanie tego treningu też w taki sposób, żeby sensownie właśnie dobrać też regenerację, o której przed chwilą mówiłeś. To faktycznie dobrze widać przy trenowaniu na mocy. A powiedz mi, jakie masz plany na najbliższy sezon?
Plany na najbliższy sezon jeszcze nie mam sprecyzowanych. Na pewno chciałbym wystartować w kilku startach triatlonowych. Mam tu na myśli przede wszystkim jakieś dwie połówki Ironmana. Myślę, że z, może z jedna olimpijka, chociaż nie lubię bardzo tego dystansu, bo jest dla mnie za dużo pływania w stosunku do wszystkiego pozostałego.
Tak.
E, także wolę jednak jedną czwartą, gdzie tego pływania mam dziewięćset pięćdziesiąt metrów i, i, i podobne odległości związane z rowerem i z biegiem. E, ja też nie patrzę, ja już swoje w życiu wygrałem i przegrałem, e, ja to tak nazywam i e, traktuję to jako, tak jak powiedziałem, dobrą zabawę, forma rywalizacji, aczkolwiek no nie umiem robić coś na pół gwizdka, jak staję na starcie, to raczej, e, raczej walczę, raczej walczę i chyba że prowadzę komuś albo, albo jest to jakiś tam trening e, związany z jakimś tam obecnością na jakimś evencie i, e, i tro-, traktuję to trochę w innej formie, bardziej jako pracę.
Zgadza się. To wiemy. <laughs>
E, ale na pewno też będę chciał być na biegach, e, startować może trochę więcej e, na tych dystansach e, do półmaratonu. E, zastanawiam się, możliwe, że jeszcze w przyszłym roku e, pobiegnę raz maraton, e, ale to jeszcze na razie e, jest tam w sferach na razie planów i e, dopiero kończy się ten sezon, więc e, usiądę do takiego planowania, myślę, że za jakieś dwa tygodnie.
Super. No to cóż, to życzę Ci sukcesów. Niech Ci się te Twoje plany wszystkie wyjdą i dobrych wyników. A Was zapraszam na kolejne wejścia z naszym nowym trenerem. No i niech moc biegnie z Wami.